Na Syberię obok mężczyzn wędrowały również kobiety. Kobiety mogły wędrować w charakterze bądź katorżniczek, albo też jako towarzyszki katorgi innych osób. Były natomiast kobiety, one stanowiły o wiele mniejszą część katorżników, ponieważ rzadko bardzo kobietę skazywano z paragrafu politycznego na karę katorgi. Ale były takie panie, które miały pracować na równi z mężczyznami i na równi z mężczyznami cierpieć katorgę. I tu chyba najlepszym przykładem będzie pani Anna Gudzińska, warszawianka. Tutaj na szkicu oznaczona pod numerem 30, jest to niejako skrajna postać obrazu, natomiast jest to wyraźnie pierwszoplanowa postać namalowana przez Aleksandra Sochaczewskiego. Jest to właśnie ta pani o wyjątkowo smętnym spojrzeniu, smutnym, obok której kręci się pies. Otóż prowadziła ona winiarnię przy Nowym Mieście Warszawie. Była ona właścicielką tej winiarni. Nie jej mąż, tylko ona. I ponieważ to ona była właścicielką, ona zgodziła się na to, żeby ta winiarnia stała się punktem kontaktowym dla powstańców styczniowych, została skazana z paragrafu politycznego. Była więźniarką 10 pawilonu, aczkolwiek trafiła na Syberię rok albo 2 lata po Sochaczewskim, więc oni się nie znali w czasie podróży. Natomiast jako ciekawostkę można powiedzieć to, że prawdopodobnie była to wielka miłość Sochaczewskiego, taka pierwsza wielka miłość życiowa, ponieważ sportretowana została na 4 obrazach i tak naprawdę nie tylko na Pożegnaniu Europy, ale też na 3 pozostałych. Jednym z bardzo ważnych obrazów Aleksandra Sochaczewskiego jest Pani Gudzińska, obywatelka Warszawy nad Przeręblą, przedstawiający nie tylko samą Annę Gudzińską, która jest centralną postacią dzieła, ale też grupę kobiet, grupę polskich zesłanych katorżniczek pracujących w Usolu przy wydobyciu soli. Kobiety również skazywane były z paragrafów politycznych i mamy tutaj jaskrawo pokazane, w jakim charakterze pracowały na Syberii. Kobiety raczej nie kierowane były do pracy na kopalnianych przodkach, do wyrębu lasów, jednak była to praca fizyczna zbyt wymagająca dla niewiast. Natomiast kierowano je do prac tak zwanych kobiecych, które jednak w syberyjskich warunkach bardzo często okazywały się być niezwykle ciężkie. Sam najlepszym przykładem jest pani Gudzińska, która zmuszona została do prania w lodowatej angarze, tutaj tylko przerębel został jej wyrąbany niewielki, natomiast prała ona przez cały dzień. Wydawałoby się, że pranie jest lżejszą jednak formą aktywności niż praca chociażby w kopalni, natomiast warto zwrócić uwagę na elementy charakterystyczne. Pranie odbywało się w zamarzniętej rzece, więc ta woda była lodowata.
Pranie ręczne wiązało się z koniecznością wielokrotnego zanurzania dłoni, przedramion, w zasadzie całych rąk nawet czasami w trakcie wykonywania tych przepierek. Przy każdej pani stawiano jednego osobnego wartownika, wartownika z nahajką, to jest tutaj bardzo wyraźnie pokazane, wartownika, który miał prawo taką kobietę nawet uderzyć, jeżeli by ona odmawiała ciężkiej przymusowej pracy. I warto zwrócić uwagę też, że tutaj pani Gudzińska wykorzystała tylko chwilę na ogrzanie sobie dłoni, dmucha w nie, stara się pobudzić jeszcze krążenie krwi, ale to już wystarczy rosyjskiemu żandarmowi, to już wystarczy, żeby on podszedł, machał tą nahajką, groził jej, że jeżeli nie wróci do pracy, to za chwilkę spotka ją marny los, zostanie po prostu pobita. A na drugim planie widzimy dwie kobiety, które zajmują się wyciąganiem urobku z kopalni. Czynią to własnymi siłami, czynią to wyciągając sanie. Są również pilnowane przez żandarma rosyjskiego, który niejako z pewną obojętnością patrzy na to. Jego zadaniem jest pilnowanie, żeby praca była wykonywana. Taka praca mogła trwać od 12 do 14, a w miesiącach letnich, kiedy dzień był długi, nawet 15 godzin w ciągu dnia, z godzinną zaledwie przerwą w środku dnia na posiłek. Pani Gudzińska sportretowana również została na bardzo przejmującym obrazie pod tytułem Śmierć Gudzińskiej. Obraz przedstawia tytułową śmierć, ostatnie chwile życia Anny Gudzińskiej, która właśnie przez to, jak pracowała, do czego została zmuszona, jaką pracę musiała wykonywać, zmarła na zapalenie płuc. Rosyjski lekarz, który jest na tym obrazie pokazany, jak osłuchuje płuca pani Gudzińskiej, niestety mógł stwierdzić tylko i wyłącznie to, że w przeciągu, że śmierć jest kwestią najbliższych godzin. Tak się też niestety stało. Anna Gudzińska zmarła.